Poruczniku, dostałem wezwanie przez interkom. Czy już dotarliśmy do celu? Kapitanie, musi to pan zobaczyć. To przecież najnowszy album Waimy. CAMELEO.
Siema, z tej strony Oldini i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej muzycznej recenzji. Od momentu mojej reakcji na singla wypuszczonego przez Waimę, niejako promującego album, który właśnie dostaliśmy, czyli Hotline, minęło już ponad 5 miesięcy. Jeżeli mam być w 100% szczery, no to przez ten okres zdążyłem o temacie trochę zapomnieć i ostatnio zostałem niejako wywołany do tablicy przez jednego z moich widzów, który zostawił komentarz, że album właśnie dropnął. Ja ciebie oczywiście pozdrawiam. No i w końcu mamy to. 27 października album od Waimy, czyli CAMELEO, wleciał na streamingi. Dlatego właśnie 7 ostatnich dni minęło mi z tym albumem na słuchawach, zakłamując, jak to zwykle bywa, moje statystyki Spotify'owe. Przejdźmy więc do meritum. 15 utworów i nieco ponad 44 minuty to właśnie Waima zaserwował nam w swoim projekcie, czyli naprawdę spory kąsek do przegryzienia i naprawdę jest tutaj w co wejść i czym się zainteresować. Jeżeli oglądaliście moją reakcję, o której wspominałem wcześniej, no to wiecie, że Waima wraz z singlem Hotline zostawił mnie na naprawdę pozytywnej nocie i z takim właśnie pozytywnym nastawieniem wchodziłem w przesłuch tego albumu. Ale oczywiście będąc wrodzonym sceptykiem, a szczególnie jeżeli chodzi o polską scenę rapową, no to starałem się tego jakoś za bardzo nie przehajpować i nie wywyższać swoich oczekiwań, no bo wiadomo, jak to bywa i nawet jeżeli coś wywarło na tobie pozytywne wrażenie, no to jednak to jest 15 utworów, to jest 44 minuty, jest naprawdę spora ilość czasu, żeby zdążyć się niejako oziębić. Od razu, żeby mieć już ten temat z głowy, a jest to jedna z rzeczy, na które zwracam uwagę jako pierwszą za każdym razem słuchając rapowego, trapowego albumu, czyli produkcja. Produkcja stoi na naprawdę wysokim poziomie. W głównej mierze na tym projekcie pojawiają nam się brzmienia od dwójki producentów z warsztatu Ziomaleo, czyli od Miąższa i Kaptura. Na pierwszy rzut ucha widać, że wiedzą dokładnie, za jakie sznurki trzeba pociągnąć i na jakiej stylówie Waima pasuje najlepiej. Te brzmienia są kolorowe, te brzmienia są ciekawe i cały czas z każdym następnym trackiem zastanawiamy się, co nam dadzą i praktycznie trzymają nas w napięciu od początku do końca. Jest to ciekawe, fajne beat switche i to wszystko po prostu świetnie do siebie pasuje i się klei. Nawet na tych bardziej mellow kawałkach trzyma nas się ten kosmiczny klimat. Także myślę, że jest to wystarczające 5 groszy ze strony producenckiej. Przejdźmy więc do samej tracklisty. Tak jak mówiłem o moich obawach, że moja ekscytacja może się szybko oziębić, tak moje obawy wzrosły wraz z pierwszym trackiem, czyli trackiem tytułowym CAMELEO. Ja należę do tych słuchaczy, którzy naprawdę lubią, żeby pierwszy track zaczynał na naprawdę mocnej stopie, żeby było to coś, co napędzi nas na całą resztę albumu. A jeżeli chodzi o ten track, no to nie za bardzo wyszedłem z takim właśnie przekonaniem, że tak właśnie jest. Track wykonany poprawnie, ale najzwyczajniej w świecie brakuje mu tego czegoś, co idealnie nadawałoby się do tracka otwierającego. A dodatkowo feat od Xada, Chada. Na pewno dacie znać w komentarzu, jak bardzo ta wymowa była nietrafiona. Ściąga w moim przekonaniu ten track nieco w dół i przy okazji pokazuje, jak duża różnica skillowa, jeżeli chodzi o nawijanie, jest pomiędzy nim a Waimą. Ogólnie jeżeli chodzi o pierwsze trzy tracki, no to ten poziom utrzymuje się mniej więcej w tym samym miejscu. Track Faraoni nadal jest mocno nisko kluczowy, tylko jedyne, co go wyróżnia, to właśnie klimat wokół niego, czyli te odniesienia do Egiptu, które naprawdę mi się podobały i nadaje takiego smaczku i ten smaczek powraca w kilku następnych trackach, o tym powiem nieco później. I uważam, że z tych trzech właśnie najlepiej zaczyna radzić sobie utwór Korespondent, bo mamy tam właśnie te zmiany wokalne, zaczynają się te zmiany wokalne Waimy, które tak bardzo mnie przyciągnęły i na co czekałem i na co miałem nadzieję, że będzie tego po prostu jak najwięcej na całym albumie, a dodatkowo jeżeli chodzi o hook, no to on jest naprawdę catchy i zostaje w głowie i to jest ten track, który zapamiętujemy dużo, dużo lepiej w porównaniu do poprzedników. Ale w momencie, w którym dochodzimy do Hotline'a, który od razu mogę zaznaczyć jest highlightem całego albumu, tego mogliście się po prostu spodziewać. Od tego momentu zaczyna robić się naprawdę ciekawie. Dla tych, którzy potrzebowaliby nieco więcej kontekstu do tego tracku i nie widzieli mojego poprzedniego filmu, no to jest to po prostu świetny beat, świetny klimat, świetna linia melodyczna. Tyle. Słowo klimat pojawi się w tej recenzji jeszcze na pewno kilka razy. Po Hotline mamy utwór Chwilę, czyli jeden z tych singli, który wyszedł też również wcześniej przed samym albumem i przed którym zapierałem się rękami i nogami, żeby sobie go nie zaspoilować. Powiedziałem, że zostawię to na całość, spektrum całości, będę go najzwyczajniej w świecie oceniał i mogę, myślę, powiedzieć, że jest to naprawdę solidny utwór z taką naprawdę wesołą otoczką. Najlepszym chyba słowem opisującym go byłoby to, że jest on jak najbardziej kolorowy i nastawiony na ponowne Odsłuchiwanie. Prosty, łatwy i przyjemny, z naprawdę dobrze dobranymi fitami i nawet Bambi nie kole aż tak bardzo tutaj w uszy, dlatego jak najbardziej na plus. A jak już o fitach mowa, no to dalej mamy track Nie ma mowy. Z najlepiej chyba pasującym na całym albumie featuringiem od O co chodzi. O co do Waimy pasuje naprawdę świetnie i tylko w momencie, jak go usłyszałem, to pomyślałem sobie: tak, to jest właśnie ten equation, którego chciałem dostać, to jest coś, co chciałem na tym albumie usłyszeć i w takiej właśnie formie. Po Hotline jest to mój następny ulubiony track i jest to właśnie ten klimat wajmowy dokręcony na 110% i takich tracków chciałem tutaj zobaczyć jak najwięcej i dlatego cieszę się, że właśnie takie wydanie tutaj się znalazło. Ciężko stwierdzić coś innego niż to, że chłopaki naprawdę świetnie do siebie pasują i świetnie się dopełniają i mam nadzieję, że zobaczymy jakiś ich tam collab w przyszłości. Czy to na jakimś singlu, czy na kolejnym albumie, czy będzie tu Waima na przykład pojawiał się u O co chodzi. Nie obchodzi mnie to, ja bym chciał to zobaczyć i usłyszeć jeszcze raz. Tutaj będzie chyba najlepszy moment, żeby wam powiedzieć o tej analogii, którą sobie wymyśliłem podczas słuchania całego tego albumu wraz z następnym trackiem, czyli Eskimo. Całość albumu mógłbym poniekąd porównać do jakiejś przygodówki z PlayStation 1 i jeżeli mówię jakiejś, to w głównej mierze na myśli mam serię Crash Bandicoot. Podczas przesłuchu można poczuć się jak właśnie przechodzenie przez takie tematyczne poziomy. Mamy Faraoni, czyli jest Egipt. Mamy track Eskimo, czyli mamy tutaj jakiś poziom lodowy. Dalej jest Aquaman, czyli poziom wodny. W taki właśnie sposób ja to odbierałem i tak właśnie się czułem. Nie wiem, czy to było coś zamierzonego, czy tylko i wyłącznie coś, co ja sam sobie ubzdurałem, ale jakoś mi to tam pasuje, ponieważ dużo tekstów również nawiązuje do różnych gier. Mamy na przykład tekst z UTW Lux, czyli nawiązanie do Tibii i jest tam parę takich gierkowych odniesień i same bity też jakby biorą z tego growego świata, jakieś takie 16-bitowe, 8-bitowe brzmienia się tam pojawiają, także może coś w tym chyba być. To taka ode mnie mocno przejarana rozkmina. Ale wracając do prawdziwych tracków i realnego świata, no to numer Eskimo też naprawdę trzyma bardzo fajny poziom. Ten beat daje mi taki bardzo frozen vibe. Utrzymuje on tą wajmową przewózkę i nonszalancję, która chyba nigdy mi się nie znudzi i jak dla mnie cały album mógłby tak wyglądać tylko na różnych bitach, bo Waima najzwyczajniej w świecie potrafi się bawić tym, jak rapuje i potrafi się wpasować praktycznie w każdy beat i jakoś tak kolorystycznie się dopasować. Kolorystycznie Cameleo Przekmincie to. Co do następnych dwóch tracków, czyli Anioł i Heisenberg, mam mocno mieszane odczucia. Jakby nie zrozumcie mnie źle, wokal Waimy ratuje praktycznie każdy track. Nawet największy średniak, nawet największy słabiak na tym albumie wciąż jest słuchalny i wciąż jest ciekawy i wciąż coś tam się dzieje innego. Także no, człowiek nie pozostaje z takim kwaśnym wyrazem na twarzy. Ale nie porwały mnie one najzwyczajniej w świecie tak jak poprzednicy. Anioł jest po prostu jakiś taki lekko bez wyrazu, a jeżeli chodzi o Heisenberga, no to mamy tam feat z Białasem, który moim zdaniem tutaj jakby w przeciwieństwie do O co chodzi nie pasuje prawie w ogóle. Po prostu wystaje z tego tracka jak goły kciuk, a dodatkowo jego zwrotki są takie bardzo nijakie i powtarzalne. Może to tylko ja, ale flexowanie się na ghostwriting to jest takie okej. Ale kto pytał? No i ogólnie najzwyczajniej w świecie po tym całym okresie mam już najzwyczajniej w świecie dość tracków, które brzmią chociaż trochę drillowo. Najzwyczajniej w świecie no to przesycenie zepsuło mi tą żanrę i ten typ bitu chyba już bezpowrotnie. Dalej mamy track, o którym wspominałem przy tej mojej dziwnej rozkminie, czyli Aquaman i ten track naprawdę płynie. Podoba mi się właśnie to takie przeskakujące flow i myślę, że to jest jeden z tych tracków, który może sobie radzić naprawdę dobrze na koncertach, co zawsze na plus. I teraz przed sobą mamy największą zagadkę całego projektu, czyli utwór 1000 lat. Jeżeli którykolwiek z was jest naprawdę dobrze zaznajomiony z dyskografią Lil Yachty'ego, a głównie jego ostatnim albumem, no to podczas przesłuchania tego utworu mieliście na pewno takie same odczucia jak ja, albo co najmniej tak samo was to zainteresowało. Ponieważ w głównej mierze cały koncept tego tracka właśnie opiera się na stylówie Lil Yachty'ego z jego ostatnich wydań. Ponieważ to tremolo głosu jest tak bardzo charakterystyczną rzeczą, że no najzwyczajniej w świecie ciężko mi jest wyrzucić z głowy ten imidż Lil Yachty'ego i tego, jak on to robi i że wygląda to dokładnie jak praktycznie no kalka 1 do 1. I mówiąc 1 do 1 mam na myśli 1 do 1, co również jest częścią mojego dysonansu, jeżeli chodzi o ten track, bo on jest naprawdę dobrze zrobiony. Nie zrozumcie mnie źle. Ja bazowo nie mam jakiegoś dużego problemu z przenoszeniem trendów z zagranicy do nas. Te włosy i brak flaneli to są jedyne rzeczy, które powodują, że to, co tutaj teraz robię, to nie jest poniekąd kradzież Osobowości. To będąc tak dobrze zaznajomionym z tym brzmieniem, bo naprawdę jestem dużym fanem ruchów Lil Yachty'ego i tego jego ostatniego albumu, no ciężko jest to z siebie wyrzucić i na pewno dużo lepiej przyjąłbym to jako jakiś laik, który z zewnątrz słucha tego po raz pierwszy i dla niego jest to coś nowego i świeżego, no to naprawdę może powiedzieć, że to jest super rzecz i no nie zaprzeczałbym, bo ja też uważam, że to jest bardzo ciekawy motyw. Najzwyczajniej w świecie zaprosiłbym was, żebyście sobie przesłuchali ten track i twórczość Lil Yachty'ego jakby back to back i wtedy zobaczycie, o co mi dokładnie chodzi. Powiem tak, ocenę zostawię wam. No i żeby zakończyć to jakoś płynnie, no to połączę ostatnie trzy tracki mniej więcej w całość, bo one są dosyć podobne klimatycznie. Jedyne, co nam się tutaj bardzo wyróżnia, no to te featuringi, które tutaj dostaliśmy. Jeżeli chodzi o Ride or Die, no to to jest naprawdę ciekawie zbudowany track. Oki tam naprawdę też dobrze siedzi i jeżeli chodzi o Okiego i Waimę, to miałem takie momenty, że musiałem się zastanawiać, w którym momencie jeden się kończy, a drugi zaczyna, ponieważ ten vocal range Waimy tutaj najzwyczajniej w świecie robi nam psikusa. Szpaku brzmi po prostu tak, jak zawsze brzmi Szpaku, tylko że jest na tracku u Waimy i tutaj, wiecie, jednym to się bardziej spodoba, drugim mniej. Krąg to jest track, który dosłownie mnie zblueballował, ponieważ zaczął się w taki sposób, że myślałem, że to będzie kolejny highlight, mega zajebisty utwór, ale później ten beat switch wszedł i on się trochę rozlał i się zrobił taki distorted i leciutki zawód, ale ogólnie sam w sobie jest naprawdę fajny i uważam, że fajnie płynie i to nie jest jakiś tam skip, nie zrozumcie mnie źle. No i ostatni Grandiose, czyli zamykający Diabelski Młyn, który jest również odniesieniem do kolejnego zagranicznego rapera, znanego nam wszystkim jako Travis Scott. I tutaj czuć właśnie vibe jego obecnych produkcji, ale nawet bardziej tych wcześniejszych, czyli takich jak Astro World. Mocno inspirowany z BTO na ficie, który jakoś bardzo nie przeszkadza, kończy nam całość wciąż w klimatyczny sposób. Także na tym zamyka nam się 15 tracków, 44 minuty za nami i muszę powiedzieć, że w żadnym momencie nie są to zmarnowane 44 minuty. Dostałem mniej więcej tego, czego oczekiwałem. Całość jest naprawdę solidna i wydaje mi się, że tak jakby bardziej zapieczętuje Waimę w całym tym naszym środowisku rapowym jako kogoś naprawdę legitnego, z przyszłością. I mi się wydaje, że jest naprawdę obiecującą przyszłością i jeżeli pociągnie on to tak dalej i nadal będzie szedł z progresem i nadal będzie chciał eksperymentować, no to może zajść naprawdę daleko i jakby mam duże oczekiwania co do tego, ponieważ takich ludzi jak on na polskim rynku rapowym brakuje z takim flow, z taką przewózką, z taką łatwością, z takim vocal range'em, z tym naprawdę można zrobić Bardzo, bardzo wiele. I naprawdę cieszę się, że mam kolejnego polskiego rapera, którego mogę bez problemu komuś polecić, czy to komuś z zagranicy, czy z Polski. Jest to naprawdę świetny wybór. Nie wstydziłbym się puścić jakiegokolwiek tracku na przykład jakiejś imprezie. Moja bateria mówi mi, że czas kończyć, dlatego nie pozostało mi nic innego, jak zaprosić was do komentarzy, żebyście powiedzieli, co wam się podobało, jakie aspekty albumu są lepsze czy gorsze, czy macie jakiegoś take'a na mojego take'a. Oczywiście zapraszam, ja czytam te komentarze, jak najbardziej zainteresowany waszym zdaniem. Czas życzyć wam dobrego dnia i nocy i widzimy się tutaj w następnym materiale.
That's pretty much what leads me to say that I'm feeling a decent to strong 7 on this record.